Cześć! Do nagrywania RimWorlda przymierzałem się już od bardzo, bardzo dawna. Jednakże czasami bardzo ciężko jest uchwycić esencję tej gry, bo niby jest to symulator kolonii science fiction o losach trzech rozbitków na obcej planecie, gdzieś na rubieżach znanej przestrzeni kosmicznej. No ale dobrze wiecie, że to mówi tyle co nic i pasuje prawie do każdej innej gry, więc na szczęście gra sama dała mi okazję, by pokazać esencję, wręcz czysty ekstrakt tej gry. W tej chwili właśnie widzicie zrzut ekranu z tego, co się wydarzyło wczoraj w trakcie rozgrywki mojej, powiedzmy, prywatnej kolonii. Na szczęście wszyscy przeżyli, bo po pierwszych kilku sekundach paniki przypomniałem sobie, że mam sojuszników i po prostu ich wezwałem, a ci rozprawili się z atakiem mechanoidów. Na szczęście. I ku mojemu zadowoleniu moja farma dalej istnieje. No ale zastanawia was pewnie, czemu pokazuję wam mapę świata i to jeszcze w sumie przed rozpoczęciem właściwej gry. Po prostu pomyślałem, że stworzę taką prawdopodobnie miniserię. To będzie bardzo krótkie, mam nadzieję, że nie, ale po tym, co zaraz wam powiem, sami stwierdzicie, że Może to być rzeczywiście trudne. Otóż jednym z najbardziej popularnych wyzwań w tej grze jest nagła brutalność, czyli jedna bawi kolonista gdzieś na biegunie, a najlepiej na po prostu przelomowej. Ale myślę, że takiego hardcore'u to aż nie potrzebuję. Ja mam inny pomysł. Posiedzę się, owszem, gdzieś na biegunie, najlepiej byłoby gdzieś po środku, ale nie chcę też, żeby to była jedna wielka góra. Stworzyłem kolonistę, a w zasadzie wylosowałem go i nazwałem Ed. Tak na wypadek, gdyby umarł i jeśli ktoś byłby w stanie go pochować, na nagrobku mogło być napisane Ed wstrzedy. Jak widzicie, jego umiejętności są kompletnie żadne, ale właśnie o to chodzi w trybie nagłej brutalności. Więc spróbujmy, przynajmniej rozpocznijmy rozgrywkę i zobaczmy, czy uda się przeżyć przynajmniej kilka dni. No i jesteśmy. Ed oczywiście już zamarza. Tak jak mówiłem, będzie to bardzo krótka seria, gdyż Ed właśnie stracił przytomność z powodu odmrożeń i ekstremalnej hipotermii. Tak więc to jest właśnie RimWorld. Z jednej strony może to być spokojna opowieść o grupie farmerów oraz taki dramat, jak właśnie ten. Ed zaraz zejdzie i będzie to koniec gry. Tak więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.